Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się jakimś konkretnym coinom, dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli Ari10, które w ostatnich dniach zmieniło wygląd swojego kantoru online i jest teraz jeszcze bardziej przystępne dla klientów chcących kupować czołowe kryptowaluty online. W najbliższym czasie dodatkowo pojawi się także opcja swapów, więc kantor zyska dodatkową funkcję dla osób lubiących od czasu do czasu wyjść na przykład do stablecoinów. Pamiętajcie, że z kodem od Kryptoraportu możecie kupić lub sprzedać kryptowaluty jeszcze taniej. To, co nie ulega zmianie, to właśnie te kody w opisie pod tym materiałem, jak zresztą w opisie pod każdym innym materiałem nagrywanym we współpracy z Ari10 znajdziecie dwa kody, raport 25 i raport 10. Pierwszy daje Wam rabat 25% na pierwszą transakcję, drugi to z kolei zniżka 10% na każdą kolejną. I myślę, że bez zbędnego gadania możemy przejść do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. No i tu, tak jak zwykle, rozpoczynamy od omówienia bieżącej sytuacji na notowanie Bitcoina, gdzie przy Was ceremonialnie usuwam jeden techniczny poziom z wykresu, granicę 67 tysięcy dolarów. Poziom do tej pory dość ładnie respektowany przez rynek, natomiast w ostatnim czasie został on zlekceważony, wybity w górę, teraz wybity w dół i zdaje się, że jest to strefa, której Bitcoin już respektować za bardzo nie będzie. Niemniej jednak, jeśli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, to tak jak już wskazywałem Wam w miniony poniedziałek, jest ryzyko wystąpienia korekty spadkowej, korekty, wskutek której notowania Bitcoina mogłyby cofnąć się na przykład w granicę 63 500 dolarów. Oczywiście pierwsze lokalne wsparcie moglibyśmy kreślić właściwie na pułapie cenowym, na którym Bitcoin teraz się znajduje, czyli okolice 65 300-400 dolarów. To jest bardzo, bardzo lokalna strefa. W mojej ocenie nieco ciekawszym wsparciem jest granica 63 500 dolarów, co zwiększałoby jeszcze potencjał do spadku, ale też nie jakoś wcale bardzo, bardzo drastycznie. Pytanie tylko jest takie, czy jeżeli te spadki rzeczywiście będą na przestrzeni kolejnych dni kontynuowane, czy koniec końców zatrzymają się one w rejonie tego technicznego wsparcia 63 500, czy być może czołowa kryptowaluta zanurkuje niżej. Gdyby tak się stało, to kolejne wsparcia mamy odpowiednio w wysokości 60 300 i dalej 58 300 dolarów, więc na takie pułapy cenowe ewentualnie warto będzie zwracać uwagę. Trzymajmy jednak kciuki za to, żeby momentum tego spadku nagle nie przyspieszyło, bo na ten moment nie jest ono może ekstremalnie małe, bo ten wczorajszy spadek o bądź co bądź 1600 dolarów nie jest wcale taki najmniejszy. Niemniej jednak i tak, biorąc pod uwagę, że wcześniej Bitcoin był w stanie wzrastać o 2700 dolarów w piątek, czy na przykład 3950 dolarów w poniedziałek 15 lipca, no to te wczorajsze spadki i tak nie są jakieś porywająco drastyczne, w efekcie czego może to sugerować, iż cały ten spadek, który obserwujemy sobie od początku tygodnia, który być może jeszcze na przestrzeni kolejnych dni będzie kontynuowany, w ogólnym rozrachunku okaże się formą takiego chwilowego odreagowania po tych wcześniejszych wzrostach. Tak jak tu mieliśmy dwudniowy spadek, tu mieliśmy dwudniowy spadek, tu być może też dwudniowy spadek, gdzie już zakończymy sesję wzrostowo, albo dobijemy właśnie do granicy 63 500 dolarów, po czym odbijemy. I teraz tak, jeśli chodzi o opory, dorzuciłem tutaj linię tendencji. Ta linia, oczywiście ona jest pochylona w jakimś tam, pod jakimś kątem, więc w zależności od tego, kiedy rynek by ewentualnie miał tam docierać, no to możemy ją testować w rejonie 70 tysięcy dolarów bądź nieco poniżej 70 tysięcy dolarów i to jest właściwie pierwszy taki naprawdę ciekawy opór na notowaniach Bitcoina, a dalej to już jest ta strefa, o której mówiliśmy wielokrotnie, czyli przedział między 71 700 a 73 200 dolarów i oczywiście wizja nowego ATH w mojej ocenie jak najbardziej prawdopodobna, może nie w perspektywie najbliższego tygodnia, bo tu bym się bardzo, bardzo mocno zdziwił, ale teoretycznie myślę, że Bitcoin jak najbardziej jest na dobrej drodze do tego, żeby to nowe ATH wybić. Jeżeli sytuacja w amerykańskiej gospodarce będzie układała się na korzyść aktywów ryzykownych, czyli będziemy mieli na przykład dalszy wzrost bezrobocia i dalszy spadek inflacji konsumenckiej w pierwszej połowie, w sensie w tych raportach, które poznamy w pierwszej połowie sierpnia, to być może Bitcoin to nowe ATH mógłby wybić już w przyszłym miesiącu, czyli tak naprawdę w perspektywie kilku kolejnych tygodni. To było bardzo, bardzo optymistyczne. Na ten moment raczej mi się nie nastawiał, że wydarzy się to w tym tygodniu, ale w perspektywie najbliższego miesiąca to naprawdę szanse na to, jakby nie patrzeć, są. Idźmy dalej. Zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Ethereum. W tym przypadku widzimy też małą stabilizację, no i presja podażowa, która pojawiła się przede wszystkim w poniedziałek. Wtedy mieliśmy spadek o 2,6%. Wczoraj było małe wzrostowe odbicie, dziś o poranku znów obserwujemy spadki. Jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to potencjał do tego rajdu spadkowego też jest dość mocno ograniczony, podobnie jak w przypadku Bitcoina, bo mamy bardzo, bardzo fajną konfluencję wsparć. Z jednej strony jest granica 3350, dalej 3270. Ja nie traktuję tego jako dwóch odrębnych wsparć. Dla mnie jest to jedna jakaś nieco szersza strefa, przy czym dolne ograniczenie tej strefy pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z tego ostatniego odbicia wzrostowego. Do tego wszystkiego wewnątrz tej strefy przebiega nam także linia wcześniejszej tendencji wzrostowej, która ponownie może być przez rynek respektowana jako wsparcie, więc bardzo ciekawy punkt, który może całkiem skutecznie ograniczyć zasięg dla obserwowanej od początku tygodnia korekty spadkowej, jeżeli tylko gdzieś w tym rejonie pojawi nam się presja popytowa, no i Ethereum mogłoby odbić, czy to w kierunku 3700, a właściwie mam taką strefę między 3630 a 3715 dolarów, albo dalej granica 4070 dolarów, bądź jeszcze znacznie, znacznie wyżej. A przechodząc do projektów, które to Wy zaproponowaliście do przeanalizowania, zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Polkadot. W tym przypadku kurs już od tak naprawdę połowy czerwca bieżącego roku utrzymuje się w trendzie bocznym. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty. Teraz znowu mamy spadki, no i można oczekiwać, że notowania Polkadot wrócą w najbliższym czasie w rejon dolnego ograniczenia tego układu, czyli gdzieś granica 5 dolarów i 50-55 centów. Zwróćcie uwagę, że jest to poziom, który bardzo ładnie respektowany był już od lipca, od początku lipca ubiegłego roku. Tutaj testy jako opór. Tu było jedno małe fałszywe bicie, wskutek czego zwiększyłem ten jeden opór, teraz już wsparcie do jakiejś strefy małej. Tu test jako wsparcie, tu test jako wsparcie, więc bardzo fajna granica. Myślę, że do 5,55 jak najbardziej Polkadot może w najbliższym czasie spaść. Problem pojawia się, jeśli chcemy prognozować, co wydarzy się dalej, no bo z technicznego punktu widzenia możemy tutaj tak naprawdę dostrzec, jakby nie patrzeć, konsolidację. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, teraz znowu mamy spadki. A konsolidacje są układami korekcyjnymi, z których notowania częściej, to nie oznacza oczywiście, że zawsze, ale częściej wybijają w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Więc jeżeli w tym przypadku wcześniej mieliśmy spadki, no to wybicie dołem też z takiego statystycznego punktu widzenia wydaje się być nieco bardziej prawdopodobne, a spadek poniżej 5,55 mógłby napędzić dalszą sprzedaż w kierunku 4 dolarów i 80 centów, bo dopiero tam zlokalizowane jest kolejne techniczne wsparcie. Idąc dalej, Solana. Solana, która oczywiście prezentuje się zdecydowanie bardziej optymistycznie. Wszystko to za sprawą tego dość ładnego odbicia wzrostowego, które obserwowaliśmy już od 5 lipca bieżącego roku, bo w wyniku tego wzrostu doszło do wybicia powyżej technicznego oporu zlokalizowanego gdzieś w rejonie 160 dolarów. Ja mam taką strefę między 160 a 163 dolary. Jest to strefa, do której w mojej ocenie notowania Solany w najbliższym czasie mogłyby powrócić, bo wyrównaliśmy sobie niemalże te wierzchołki z drugiej połowy maja, czyli notowania Solany zbliżyły się w rejon 186-187 dolarów. Wraz z początkiem nowego tygodnia pojawiła nam się presja podażowa. Ona nie jest jakaś gigantyczna, no ale jest zauważalna i w mojej ocenie jest szansa na to, że zgodnie z zachowaniem zasady zmiany biegunów Solana wróci w najbliższym czasie w rejon 160 dolarów, aby przetestować od góry poziom, który do tej pory był testowany. Tu jako opór, tu jako wsparcie, więc bardzo, bardzo fajna granica. Natomiast warto też zwrócić uwagę, że jest to granica, która pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego ruchu wzrostowego, więc jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że nawet jeżeli Solana tutaj dotrze, no to w tym punkcie pojawi się jakaś presja popytowa, która mogłaby zainicjować kolejne odbicie. Czy to znów w kierunku 160, 186, czy dalej nawet w rejon powyżej 200, 209, 210 dolarów, więc potencjał byłby całkiem, całkiem ładny. My tymczasem przejdźmy dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach Jupitera. No, jeśli chodzi o Jupitera, sytuacja wygląda bardzo, bardzo podobnie, czyli też w ostatnim czasie mieliśmy wzrosty zainicjowane po odbiciu od technicznego wsparcia, w tym przypadku była to granica 66 centów, następnie doszło do wybicia powyżej technicznego oporu, czyli granicy 89 centów. No i teraz tak naprawdę od początku tygodnia, przepraszam, obserwujemy spadki. Spadki, które mogłyby w naturalny sposób doprowadzić do retestu. Granica, która tu była testowana jako wsparcie, tu była testowana jako opór, teraz znów mogłaby zostać przetestowana jako wsparcie. I podobnie jak w przypadku Solany, ale podobnie też jak w przypadku wielu innych projektów, do których za chwileczkę dojdziemy, to najbliższe wsparcie pokrywa się z mierzeniem 38,2. Może nie idealnie, ale jest naprawdę bardzo, bardzo blisko, więc teoretycznie gdyby tylko w tym punkcie pojawiła się jakaś reakcja popytowa, to moglibyśmy mieć do czynienia później z odbiciem wzrostowym i zwyżką, czy to w stronę dolara 28 centów, dolara 47 centów, dolara 77 centów. Potencjalne zasięgi naprawdę byłyby tutaj całkiem, całkiem spore, tylko musielibyśmy najpierw odbić się od tego wsparcia, ale żeby się od niego odbić, najpierw trzeba tam spaść, czyli myślę, że jeszcze dzień, dwa, trzy, być może takiego niewielkiego ruchu spadkowego. Oczywiście im wolniejszy będzie ten spadek, czyli im więcej czasu zajmie rynkowi zejście do poziomu 89 centów, z technicznego punktu widzenia będzie to jak najbardziej korzystne. Czyli nie martwcie się o to, że rynek nie chce dotrzeć do jakiegoś wsparcia szybko, bo im wolniej tam dociera, tym większe prawdopodobieństwo, że może się od niego odbić. Bo spokojny ruch, mało dynamiczny ruch to jest ruch charakteryzujący się niewielkim momentum, a niewielkie momentum spadkowe sugeruje, że strona podażowa nie ma zbyt wiele siły. Teraz jeżeli mielibyśmy spadek pokroju 5-10% dziennie, no to strona podażowa jest bardzo, bardzo silna. Jeżeli strona podażowa jest silna, no to ma moc do tego, żeby pokonywać techniczne wsparcia i je po prostu rozjeżdżać. Jeżeli mamy spadek, ale spadek bardzo symboliczny, albo spadek taki naprzemiennie występujący ze wzrostami, czyli dzień spadkowy, dzień wzrostowy, dwa dni spadkowe, dzień wzrostowy i tak dalej. Ogólnie chodzi o to, że ta krzywa nachylenia całej tendencji spadkowej od wierzchołka do dołka jest taka relatywnie płaska, to jest to pozytywny sygnał. Sugeruje to, że momentum danego ruchu kierunkowe jest niewielkie, a to z kolei zwiększać może prawdopodobieństwo, że po osiągnięciu jakiegoś technicznego wsparcia jednak ta strona popytowa podejmie próbę przejęcia kontroli nad rynkiem, doprowadzi to do odbicia, no i późniejszego rajdu wzrostowego. Idźmy natomiast dalej. Zerknijmy sobie na notowania Manty. I to jest projekt, który wyróżnia się dość mocno na tle szerokiego rynku, ale niestety w ten raczej negatywny sposób, bo on też spada od początku tygodnia i to jest jedyna cecha wspólna. Odbija się obecnie od technicznego oporu wysokości dolara i 8 centów, natomiast no tutaj ciężko jest wskazywać, dokąd te spadki dotrą. Oczywiście jak przybliżymy sobie całą tę sytuację, no to mogę Wam wyznaczyć Mogę Wam wyznaczyć jakieś wsparcie w rejonie 88 czy nawet 89 centów. Natomiast prawda jest taka, że tutaj jesteśmy w dość wyraźnej tendencji spadkowej. Żaden kluczowy opór właściwie nie został pokonany, tylko wyrównaliśmy wierzchołki z drugiej połowy czerwca. Odbijamy się od tego pułapu i szczerze nie wiem, czy notowania Manty będą w stanie odbić się od granicy 89 centów. Nie zdziwiłbym się, gdyby spadły do lipcowych dołków, czyli w granicy 74-75 centów, bądź jeszcze niżej. Póki co powodów do optymizmu ja tutaj osobiście nie dostrzegam, no bo nie doszło do wybicia żadnego oporu. Tak naprawdę najlepszym byłoby, gdyby notowania Manty wybiły powyżej szczytów z 27 czerwca, no bo jest to ostatni, najniższy wierzchołek w tendencji spadkowej. Mieliśmy wierzchołki, dołki, wierzchołki, dołki, wierzchołki, dołki. No, jaki był ten wierzchołek, każdy widzi, ale jednak jakiś był, więc to technicznie wybicie powyżej tego zakresu potwierdzałoby taką zmianę tendencji ze spadkowej na wzrostową. Póki co to się jednak tutaj nie wydarzyło. Idźmy więc dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach SUI. W tym przypadku mieliśmy na początku tego tygodnia odbicie od oporu w wysokości 91 centów, no i notowania SUI w najbliższym czasie prawdopodobnie podążać będą w kierunku najbliższego wsparcia. To zlokalizowane jest w wysokości 76 centów i podobnie jak na wielu projektach, tak i tutaj jest to granica, która pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego, więc tu pozostaje pytanie, czy w tym punkcie pojawi się jakaś presja popytowa, bo ja na przestrzeni tych kilkunastu ostatnich minut wyznaczyłem różne wsparcia, do których poszczególne projekty mogą dążyć. W wielu przypadkach te poziomy pokrywają się albo są bardzo zbieżne z mierzeniami 38,2% korekty Fibonacciego, ale to nie gwarantuje jeszcze, że rynek się od tych pułapów odbije. My musimy poczekać cierpliwie, aż rynek tam dotrze, następnie poczekać na reakcję, która się w tym miejscu pojawi. To może być reakcja popytowa albo podażowa. Może być sytuacja taka, że kurs się odbije od tego wsparcia i wtedy będzie to sygnał wyraźnie wzrostowy, ale może być tak, że dobijemy do tych technicznych stref wsparcia, nie pojawi tam się żadna reakcja popytowa i kurs po prostu zanurkuje niżej i wtedy będzie to sygnał raczej spadkowy, wyraźnie spadkowy, więc na ten moment raczej nastawiam się na to, że spadki będą kontynuowane. Potencjał jest relatywnie niewielki, bo do najbliższych wsparć mamy bardzo, bardzo blisko, ale to jeszcze nie przesądza o tym, że kurs za chwilę musi odbić, za chwilę musi wracać na ścieżkę wzrostów. I są oczywiście pewne czynniki, które mogą zwiększać realizację takiego scenariusza, tak jak chociażby to, że te wsparcia pokrywają się z istotnymi mierzeniami Fibonacciego, tak jak chociażby to, że dynamika obserwowanego od początku tygodnia spadku nie jest jakaś porywająca. To są takie małe czynniki, ale one jeszcze niczego tak naprawdę nie gwarantują. Najważniejszą informacją jest to, czy pojawi się tam reakcja popytowa, więc trzeba po prostu uzbroić się w cierpliwość. Myślę, że będziemy trzymać rękę na pulsie. Jak się coś takiego pojawi, to oczywiście będziemy na bieżąco sobie to wszystko komunikować. My idziemy dalej, zerknijmy sobie do notowań miny. No i w tym przypadku, jeżeli chodzi o minę, sytuacja nie wygląda aż tak korzystnie, dlatego że odbiliśmy się z jednej strony od wsparcia, wysokość 58 centów.
Ale my już tutaj dotarliśmy do oporu, przepraszam, odbiliśmy, a teraz testujemy wsparcie, więc tak jak na wielu projektach do tego najbliższego wsparcia jeszcze jest jakaś przestrzeń, tutaj już właściwie jesteśmy na granicy tego wsparcia, granica 51,5 centa, poziom bardzo, bardzo ciekawy. Na ten moment żadnej większej presji popytowej, właściwie nawet mniejszej presji popytowej ja osobiście tutaj nie dostrzegam. Mogę Wam nawet przybliżyć ten wykres, jak on wygląda z perspektywy takiej powiedzmy 2-3 miesięcznej. No i teraz, jeżeli nie pojawi nam się tu i teraz właściwie, czyli może na przestrzeni najbliższych godzin, ewentualnie na przestrzeni najbliższych dni, żadna reakcja popytowa sugerująca potencjalne odbicie od tego wsparcia i notowania miny osuną się poniżej tego zakresu 51,5 centa, no to spadki mogły być kontynuowane nawet w kierunku lipcowych dołków, czyli w stronę 43 centów. Więc tutaj ta sytuacja nie wygląda aż tak bardzo optymistycznie. Wszystko za sprawą tego, że tu właściwie już teraz, dzisiaj testujemy techniczne wsparcie, więc jeżeli szeroki rynek kryptowalut będzie spadać, żeby poszczególne projekty dotarły do swoich wsparć, to być może w przypadku miny będzie to oznaczało spadek poniżej tego wsparcia i kontynuację jeszcze rajdu spadkowego. Ok, Aptos. Kolejny projekt, który jest bliźniaczo podobny do szerokiego rynku kryptowalut, czyli bardzo ładny wzrost za nami, wzrost, którego doszło do pokonania technicznego oporu, w tym przypadku granica 6,65 dolarów. Następnie zwyżka zatrzymała się w rejonie technicznego oporu kolejnego 7,80. No i od początku tygodnia obserwujemy spadki. Spadki, które wydawać by się mogło, że zmierzać będą w stronę 6,65. Z kolei to wsparcie, podobnie jak na wielu projektach, pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacci, więc mamy bardzo silną dodatnią korelację pomiędzy poszczególnymi altcoinami, zresztą Bitcoinem też. Sytuacja naprawdę na wielu, wielu projektach wygląda bliźniaczo, bliźniaczo podobnie i tak naprawdę jeśli chodzi o analizę tej bieżącej sytuacji na rynku, to ona ogranicza się przede wszystkim do tego, żeby wyznaczyć sobie kluczowe poziomy, ale w wielu przypadkach te kluczowe poziomy dzisiaj pokrywają się z mierzeniami 38,2 właśnie z tego ostatniego odbicia wzrostowego. Ok, lećmy dalej. TIA, więc Celestia, projekt, którego kurs odbił się już jakiś czas temu od wsparcia w rejonie powiedzmy 5 dolarów. Zanotował wzrost, ten wzrost teoretycznie zatrzymał się w rejonie technicznego oporu, praktycznie mógł być nawet nieco większy i też nic złego by się nie stało. W moim miałem jeden opór wysokości 7,20, drugi bliżej 8,20 i w mojej ocenie ten wysokości 8,20 jest nawet nieco ważniejszy niż ten, przy którym teraz się zatrzymaliśmy. Natomiast mamy już jakąś presję podażową. O ile w poniedziałek ona jeszcze była dość niewielka, no to wczoraj spadki już przekroczyły 11%, a więc całkiem sporo. No i tu pozostaje jedno małe pytanie. Przybliżmy może ten wykres na chwileczkę, bo może dojść do sytuacji, w której na notowaniach Celestii pojawi nam się tylko klasyczna konsolidacja. Wtedy spadki musiałyby zatrzymywać się w rejonie 6 dolarów i mniej więcej 8-9 centów. Mielibyśmy wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. No i biorąc pod uwagę, że wcześniej mieliśmy wzrosty, no to wybicie górą byłoby jak najbardziej w porządku. Natomiast biorąc też pod uwagę momentum tego ruchu spadkowego chociażby z wczoraj, no to pojawiają się pewne obawy o to, czy rzeczywiście notowania Celestii będą w stanie ponownie zatrzymać się w granicy nieco powyżej 6 dolarów, czy być może kurs podejmie próbę zejścia poniżej tego zakresu. Gdyby taka próba się powiodła, no to moglibyśmy oczekiwać wyrównania dołków z lipca, czyli spadek gdzieś w rejon 5, być może nawet nieco poniżej 5 dolarów. No i póki co ja nie byłbym taki całkiem pewny, czy rzeczywiście zatrzymamy się nieco powyżej 6 dolarów, czy nie będziemy spadać aż w kierunku lipcowych minimów. ApiCoin, projekt, który też wygląda raczej spadkowo i projekt, na którym też ten potencjalny zasięg spadkowy może być nieco większy. Nie musi, ale może. Technicznie dalej jesteśmy w trendzie spadkowym. Tu się nic nie zmieniło. Był wierzchołek, dołek, niższy wierzchołek, niższy dołek. Teraz mamy kolejny jakiś wierzchołek, oczywiście ten nie został wybity. Zatrzymaliśmy się na granicy technicznego oporu, granica 87 centów, tu było wsparcie, tu jest opór. Bardzo ładna reakcja podażowa pojawiła się w poniedziałek, ze świecą niedzielną stworzyły one formację objęcia bessy. Wczoraj mieliśmy też niewielki spadek, dziś o poranku obserwujemy jakieś odbicie wzrostowe. Jak sobie tą sytuację przybliżymy, no to możemy oczywiście łapać trochę na siłę, że kurs odbija się od wsparcia w wysokości 77 centów, natomiast w mojej ocenie nie jest to żadna kluczowa bariera i nie zdziwię się wcale, jeżeli te spadki byłyby kontynuowane nawet w kierunku lipcowych dołków. W mojej ocenie powody do optymizmu, takie rzeczywiste, potwierdzone jakąś analizą techniczną i strukturami, które na wykresie się pojawiają, pojawią się w momencie, w którym notowania APICoina wybiją ponad granicę dolara, najlepiej dolara 1 centa, czyli wybijemy powyżej wierzchołki z drugiej połowy czerwca. Jeżeli to zostanie przekroczone, to sytuacja na rynku zmieni się diametralnie, bo z technicznego punktu widzenia będzie to pierwsze wskazanie sugerujące potencjalną zmianę trendu ze spadkowego na wzrostowy, a to z kolei może zwiększać potencjał wzrostu w perspektywie nie 2-3 dni, ale w perspektywie kilku kolejnych miesięcy, co byłoby przez rynek odbierane bardzo, bardzo pozytywnie. No ale na ten moment jeszcze nam daleko, daleko do wyrównania w ogóle tych wierzchołków z czerwca, do wybicia powyżej jest jeszcze, jeszcze dalej. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie na WIF. Projekt, który chyba w ostatnim czasie dość mocno zyskuje popularność, ale projekt, który no, biorąc pod uwagę te ostatnie, o których mówiłem, wypada dość dobrze, bo on raczej koreluje z Solaną i z tymi projektami, o których mówiłem wcześniej, czyli w wyniku ostatniego wzrostu doszło do pokonania technicznego oporu, w tym przypadku była to granica 2 dolarów i 30 centów, następnie sama zwyżka zbliżyła się, nie dotarła precyzyjnie, ale zbliżyła się w rejon pokonanej wcześniej linii tendencji wzrostowej, gdzie wraz z początkiem nowego tygodnia pojawiła się presja podażowa. Jeżeli więc ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to myślę, że notowania WIF mogłyby w najbliższym czasie zmierzać w stronę 2 dolarów i 30 centów, a to jest z kolei wsparcie, które wypada relatywnie blisko mierzenia 38,2% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego odbicia wzrostowego, więc jakby nie patrzeć, sytuacja znów nam układa się dokładnie, dokładnie tak samo. No mamy odbicie od oporu, potencjał spadkowy jeszcze jakiś niewielki do najbliższego wsparcia, które to pokrywa się albo wypada bardzo, bardzo blisko mierzenia 38,2% korekty Fibonacciego, więc podsumowując, jeśli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, czyli na kilka kolejnych dni, no to ja dostrzegam pewną przestrzeń do tego, żeby spadki rzeczywiście były kontynuowane. To, co wydarzy się dalej w perspektywie kolejnych tygodni czy też miesięcy, Zależne będzie od tego, czy od tych najbliższych wsparć się odbijemy. Szanse na to w mojej ocenie są, nie stuprocentowe, ale są całkiem, całkiem spore, więc gdyby do tego doszło, to rzeczywiście Bitcoin myślę, że mógłby technicznie wybić nowe ATH nawet w przyszłym miesiącu. Ale to tak naprawdę zależne będzie od tego, czy pierwsza kryptowaluta odbije od tego najbliższego wsparcia, czy też nie, bo jeśli zanurkuje poniżej, no to wtedy ten czas potrzebny na odrobienie strat i wybicie nowego ATH prawdopodobnie też zauważalnie się wydłuży. Z mojej strony to było na tyle. Jeśli materiał się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zerknijcie sobie do opisu pod tym materiałem, tam znajdziecie oczywiście kody rabatowe na wymianę w kantorach Ariten. No a my w kolejnym materiale słyszymy się oczywiście w poniedziałek oraz środę, więc dajcie znać proszę w komentarzach, jakie coiny chcielibyście, abym wówczas przeanalizował. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!